O, witamy gospodarza w ogródku. W czapeczce. O, stalowe okiennice. Stokrotki przed domkiem kwitną. I rower. No, to gospodarz go bogaty, bo ma rower. O, dzień dobry, nawet eksponaty się ruszają. Dzień dobry, jak się tutaj mieszka?
Dobrze się mieszka.
Oj, maszynę do szycia mają.
No, Zingier.
Zingerkę, tak. No, proszę. To tutaj. No i telewizora się przez to dorobili. No proszę. Proszę. A obrazek to chyba święta Rita, co?
Święta Teresa.
Teresa, tak? Aha.
PN 200.